Można znaleźć się za czerwoną linią, ale można się znaleźć też przed niebieską. I o tym właśnie będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszamy na film. Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio,
Na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszamy również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com oraz dziękujemy bardzo za wszystkie subskrypcje.
do których oczywiście serdecznie zapraszamy, abyście byli na bieżąco z naszymi nowymi odcinkami. Dziękujemy, dziękujemy również wszystkim, którzy wsparli naszą zrzutkę na muzeum stacjonarne. Dzisiaj, tak jak już wspomniałem, wolę być przed niebieską linią niż za czerwoną. Mamy tutaj taki piękny zestaw, który chcielibyśmy Wam dzisiaj zaprezentować. Ale zanim do tego oczywiście przejdziemy, według naszej tradycji opowiemy co nieco z historii. A dzisiaj będzie to historia pewnego magazynu muzycznego, który w zasadzie bardzo e, wiele wydań tego magazynu otrzymaliśmy od pana.
Zbigniewa, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy jeszcze raz za przekazanie nam tego czasopisma do muzeum.
I oczywiście w przyszłości będziemy wszystkie takie ciekawostki, które znajdziemy w tym magazynie z dawnych lat, bo mamy to od osiemdziesiątego trzeciego roku, Wam tutaj również pokazywać i przytaczać, co się w tamtych latach działo na naszej scenie muzycznej. Kto u nas był, kto koncertował, jakie wypowiedzi się pojawiały na temat naszego kraju.
Jakieś ciekawostki, plotki.
Tak, oczywiście, ale to będzie w naszych następnych odcinkach, a dzisiaj opowiemy, jako że to pierwszy odcinek, trochę historii o samym tym magazynie.
Tak, czyli kiedy wszystko to się zaczęło.
Zaczęło.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku powstało czasopismo poświęcone muzyce jazz. Redaktorem naczelnym był wtedy polski dziennikarz oraz działacz jazzowy pan Józef Balcerak. I był on redaktorem naczelnym tego czasopisma do połowy tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Na początku redakcja mieściła się w Gdańsku i wydawane to czasopismo było przez Radę Okręgową Zrzeszenia Polskich Studentów w Gdańsku. Natomiast w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku siedziba redakcji została przeniesiona do Warszawy i wydawcą została Spółdzielnia Robotnicza, e, Robotnicza Spółdzielnia Wydawnicza Prasa Książka Ruch.
I tak to się wszystko zaczęło. W pierwszych latach istnienia czasopisma jazz przede wszystkim popularyzowano muzykę jazzową w Polsce.
No i oczywiście były to wydania czarno-białe na początku.
Oczywiście były to wydania czarno-białe, natomiast w połowie lat sześćdziesiątych w czasopiśmie pojawiła się stała, kilkustronicowa rubryka Rytm i piosenka, poświęcona już muzyce rockowej, muzyce pop. W połowie lat siedemdziesiątych natomiast muzyka rockowa stała się integralną częścią czasopisma. I w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, w styczniu, do nazwy jazz dodano jeszcze dwa człony, magazyn muzyczny.
Muzyczne.
I teraz od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku właśnie pojawił się, w tym roku pojawił się pierwszy kolorowy dwumiesięcznik.
Właśnie, tak to wyglądało. Tu mamy osiemdziesiąty trzeci rok i to jest Urszula na tym właśnie tutaj, na pierwszej stronie tego magazynu. I już kolorowy.
Tak, dwumiesięcznik na początku.
Tak. Janis Joplin, Zbigniew Namysłowski, kontrast czerni i bieli. No, będzie co czytać i będzie na pewno co Wam opowiadać.
Tutaj podaję rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, czyli również jeszcze dwumiesięcznik.
Mhm. Luty, marzec, osiemdziesiąt cztery. No, Banda i Wanda. No, jeżeli ja dzisiaj tak dotykam tych gazet, no to faktycznie cofamy się w czasie. To ten papier to było zupełnie coś innego niż y, dzisiejsze y, wydania, ale ma się z tym ogromny sentyment do, do tego właśnie papieru. Mimo że jest to kolorowe, ale widać, że no, nie jest to tak piękne, jak to jest dzisiaj, ale zawiera na pewno bardzo wielu ciekawostek, które wielu z Was, no i ja również, y, bardzo chciałbym usłyszeć, co się w tamtych czasach, jak byliśmy młodzi, działo.
Tak. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku już mamy miesięcznik i tutaj też podaję jeden e, numer lipcowy.
Tak, Lech Janerka, Wham, Jennifer Rush, proszę bardzo. No, rozdzielczość jest tutaj, że tak powiem, no, jedno wielkie ziarno, no ale nieważne, ważna jest zawartość.
I cenowo jak to? Czy już troszeczkę podrożało czasopismo?
Właśnie, właśnie, to byśmy, tak, tak, powiem Wam, że y, to jest tak, pięćdziesiąt złotych kosztowało w osiemdziesiątym czwartym i w osiemdziesiątym trzecim też pięćdziesiąt złotych, a y, tutaj w osiemdziesiątym szóstym już siedemdziesiąt złotych kosztowało.
Natomiast tutaj mam z osiemdziesiątego siódmego roku, roku wydanie specjalne. Przede wszystkim dużo plakatów, bo my wtedy zbieraliśmy i kupowaliśmy pod kątem e, zespołów, żeby, żeby nasze ściany wyglądały atrakcyjnie, jak przyjdą nasi <laughs> znajomi, rówieśnicy.
Oczywiście. Dziewczyny na przykład.
Też. E, I tutaj zobacz już cenę, dwieście pięćdziesiąt złotych.
Tak, tak. No, wydanie specjalne może dlatego takie drogie, ale tutaj mamy właśnie, pokażemy duży plakat. O, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale jest Genesis, Cult, Wham, George Michael tutaj. Gwiazdy roku osiemdziesiątego siódmego. Mega fajne. Pet Shop Boys. Mm. To były czasy. Wydanie specjalne za dwie i pół stówy.
No i tutaj mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty i już trzy tysiące trzysta złotych.
Tak, czyli widzicie, muzyka rockowa zdecydowanie drożała. Informacje były coraz droższe. Widocznie, bo John Lennon tutaj na okładce już kosztuje trzy tysiące trzysta złotych. No i też logo zmieniało się. Ewaluacja była jakaś tam graficzna.
I tutaj mamy jeszcze, może ja już zatrzymam, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego wydanie i cena siedem tysięcy.
Czyli praktycznie w pół roku.
Tutaj mamy numer siódmy i ósmy, lipiec, sierpień, być może to wakacyjne wydanie.
Tak, wydanie, no bo ostatnie było chyba październikowe, prawda?
Tak, ostatni numer ukazał się w październiku dziewięćdziesiątego pierwszego roku, natomiast później część redaktorów e, czasopisma Jazz i magazynu muzycznego e, w tym samym roku utworzyli e, czasopismo e, Tylko Rock.
Tylko, no, prawdopodobnie no, były przemiany i w jakiś sposób zdecydowano się, mimo że to był magazyn bardzo historyczny, nie? Na, na zmianę. Nie wiem dlaczego, może wy coś na ten temat wiecie, to piszcie w komentarzach, dlaczego tak się stało. No bo on jednak istniał od no już prawie czterdzieści lat.
Tak, pięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok, a ostatni tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy.
No właśnie. No, to jest strasznie długo. No szkoda, że taki magazyn zakończył yy, życie. No ale widocznie jakieś powody tego były. My jesteśmy mocno ciekawi zawartości. Jeszcze powiem szczerze, nie przeglądaliśmy tego zbyt, yy, nie analizowaliśmy yy, wszystkich tych wydań i różnych artykułów. No, do następnych odcinków trzeba się już będzie do, z tego przygotować i coś ciekawego dla Was oczywiście tutaj znaleźć. No bo na pewno pewne historie będą nam przypominały naszą młodość, a niektóre będą na pewno też dla nas całkowitą nowością, bo mogliśmy o tym nigdy nie słyszeć, no internetu nie było, więc pewne historie na pewno nam też umknęły. Będzie się jak cofnąć w czasie.
Tutaj, tak, tutaj właśnie no, jednej z ostatnich stron mamy i giełdę płyt, i pojawiły się już e, Ogłoszenia typu piszą teksty, oczekuję propozycji od zespołów spod znaku i tak dalej, i tak dalej. Tutaj podpisany Mariusz Szczygielski.
O! Pisał teksty.
Ciekawe. Ciekawe, różnego typu, różnego rodzaju ogłoszenia.
Tak, to przejdziemy. Zrobimy taką y, rubrykę u nas ogłoszenia. I będziemy przedstawiać ogłoszenia z tamtych lat.
Tak, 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 tak. Dokładnie, bardzo
Chociaż w tych starszych wydaniach chyba tego nie było.
fajne. To znaczy, no, musimy przejrzeć dokładnie wszystkie.
Zobaczmy. Tak, tak.
Nie wiem, z którego roku się pojawiły te ogłoszenia.
O, tutaj dyskoteki, nightcluby, dancingi. Mamy, mamy. Coś tutaj się pojawia, ale to jest grudzień dziewięćdziesiątego, czyli już po przemianach. No a no, do osiemdziesiątego trzeciego, czy spójrzmy tutaj w osiemdziesiąty czwarty, czy na ostatniej stronie są jakieś ogłoszenia. Myślę, że to jeszcze wtedy nie było. Nie, zdecydowanie nie ma. Jeszcze ogłoszenia nie były modne, bo nie bardzo było co ogłaszać. Ale do tego wrócimy oczywiście w następnych odcinkach, do ogłoszeń i historii z życia rocka w Polsce i za granicą. A teraz przejdziemy krótko do prezentacji niebieskiej linii.
No, zapraszamy.
Powiem Wam, że od zawsze z wielkim sentymentem wracam do tej serii, bo no, był to sprzęt, o którym zawsze, zawsze, zawsze marzyłem. Tą niebieską serię posiadać. Są no, miłośnicy niebieskiej serii na całym świecie, którzy kolekcjonują najwyższe y, modele, że tak powiem, z tej serii, no, łącznie z magnetofonem szpulowym R T dziewięćset dziewięć. No, my tego magnetofonu szpulowego nie posiadamy, przynajmniej jeszcze, bo ceny są chwilowo całkowicie jakby kosmiczne, ale y, ta seria tutaj y, jest naprawdę bardzo, bardzo kultowa na całym świecie. No, ja ją troszeczkę może odmłodziłem, bo dodałem tutaj tuner oraz y, odtwarzacz C D, jakby nie całkiem od tej serii, ale ze względu na to, że to C D jest również bardzo kultowe, Pionera i y, pasujący do tego tunerek też był, więc stwierdziłem, że można to tutaj postawić i ewentualnie trochę zaprezentować, ale tak naprawdę ta seria jest tylko dotąd. No, zegar jest jakby też od tej serii, tyle że zielony. Powinien być niebieski, a jest zielony. Ale co tu dużo opowiadać, dajmy się wypowiedzieć muzyce.
Oczywiście te kolumny są dużo za słabe do tego wzmacniacza. Jest to model dla osób, które chciałyby ewentualnie go szukać, S A dziewięć osiemset, najwyższy wzmacniacz z tej serii, który posiada, no jak już tutaj widzicie, bardzo dużo różnych funkcji. Na ich temat oczywiście możecie sobie poczytać, poszukać, bo mamy i tu i filtry, i możliwości wyłączania wysokich i niskich tonów, no wejścia oczywiście gramofonowe, M C, M M. Bardzo, bardzo fajny, rozbudowany wzmacniacz. Widziałem go kiedyś. Był do kupienia łącznie z podświetlonym potencjometrem głośności, również na niebiesko. Ktoś to zrobił sobie sam, ale wyglądało naprawdę fenomenalnie. Znalezienie tego wzmacniacza nie jest proste, a przynajmniej w pieniążkach, że tak powiem, yy, dostępnych jest to trudna rzecz w tej chwili, bo te wzmacniacze niestety, ale strasznie podrożały, ale zawsze warto szukać, okazje zawsze się jeszcze i tak trafiają. Powyżej mamy korektor graficzny, dwanaście suwaków na każdy kanał. Jest to też S G dziewięć tysięcy osiemset od tej serii. Podświetlone wszystkie suwaki na czerwono. I tutaj w momencie, jeżeli wyłączymy korektor, to one oczywiście gasną. Bardzo fajny korektor, jeżeli chodzi o dopasowanie dźwięku, oczywiście dla osób, które y, kochają dźwięk z korektorem, no to na pewno godny polecenia. Y, niektórzy oczywiście mogą twierdzić inaczej. Ja ten korektor bardzo lubię i muzykę przez niego również puszczam, y, więc uważam, że naprawdę można sobie dźwięk fajnie podstroić. Jeżeli lubimy oczywiście muzykę dysk- dyskotekową do potańczenia, bo o takiej właśnie mówię. Wyżej, już tutaj z niebieskim wyświetlaczem, procesor dynamiki, jakby to powiedzieć po naszemu.
Mamy możliwość zmieniania sygnału, czyli możemy robić głośniej lub ciszej na wejściu oraz dynamikę mamy tutaj do szesnastu decybeli od czterech. Jest to bardzo ładny dodatek, jeżeli chodzi o tą serię, właśnie ze względu na ten niebieski wyświetlacz. Może nie tyle sama funkcjonalność tego, ile właśnie to upiększenie tej serii. Magnetofon już kiedyś prezentowaliśmy. C T F dziewięćset. Najwyższy był tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No, dzisiaj bardzo trudny temat i oczywiście yy, jeszcze bardziej kosmiczne ceny. No, naszym najwyższym jest dziewięćset. Też posiada bardzo dużo funkcji. Przede wszystkim to jest magnetofon trzygłowicowy, więc to już jest samo w sobie bardzo fajne. Licznik, jak widzicie, też jest elektroniczny, niebieski, co bardzo pasuje do tego magnetofonu. Mamy tutaj sterowanie pamięcią, mamy timer, regulowany bias, bardzo fajnie wyposażony magnetofon. Szukajcie, bo jeszcze się trafiają te modele za granicą za w miarę dostępne pieniądze, te dziewięćsetki, więc jeżeli ktoś chciałby zacząć yy, tą serię tutaj kompletować, to naprawdę jeszcze można to robić. No, jeszcze piętro wyżej znajduje się tak zwane echo, można tak powiedzieć, procesor, który daje nam podźwięk, może to będzie słychać, podźwięk takiej hali, trochę zmienia nam jakby dźwięk. I to urządzenie występowało też w kolorze, tutaj jest niebieskim, mimo że świeci trochę na zielono, ale w momencie jak to wyłączymy, jest to niebieskie. Występowało też w kolorze zielonym do wieży yy, Pioniera, łącznie z tym zegarem, który jest yy, właśnie wyżej i yy, wówczas świeci całkowicie na zielono. O tunerze nie będę wiele wspominał, bo jak widzicie jest to już nowszy sprzęt, ale pokażę tutaj bardzo chętnie właśnie ten odtwarzacz C D P D siedemdziesiąt.
Łączymy go tutaj. Zobaczcie, jaki ładny display. Mamy możliwość zmiany. Są wskaźniki wychyłowe, yy, przepraszam, diodowe, wychyłowe można powiedzieć, <laughs> na diodach. Można wyłączyć całkowicie lub pozostawić yy, standardowo. Działa to w ten sposób. Jest to bardzo ładny, naprawdę, odtwarzacz C D. Jeżeli chodzi o otwieranie, również nie działa on tak bardzo szybko jak te, które, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Działa to bardziej dostojnie. Jest ciężki, stabilny i naprawdę fajny. Zegar, który stoi u samej góry, pozwalał nam na obsługiwanie tego sprzętu, czyli można go było wyłączyć lub włączyć w pewnym czasie, po pewnym, yy, na konkretną godzinę. Oczywiście tu jest, yy, oczywiście nie pokazuję w tej chwili godziny prawidłowej, bo o pierwszej dwadzieścia pięć w nocy nie kręcimy tego filmu, ale yy, można było podłączyć właśnie do niego z tyłu urządzenie, wzmacniacz, pod który można było podpiąć bezpośrednio magnetofon i wówczas jak załączył się wzmacniacz, to załączył się również magnetofon. Także ten zegar jest też dość takim potrzebnym urządzeniem, gdyż no, jest w nocy, jeżeli chcemy iść spać, no to sprzęt nam się wyłączy, nie będzie całą noc grał. Także mm, te zegary się nadal pojawiają, widziałem je w granicach dziewięćdziesięciu euro, yy, więc jeżeli macie taką wieżę, a zegara nie macie, to na rynku niemieckim nadal te zegary, oczywiście trzeba tylko dobrać sobie kolor, yy, niekoniecznie zielony, tylko właśnie niebieski, ale warto ich szukać, bo wtedy byłaby kompletna wieża. Magnetofony Szły, tak jak już wspominałem, był, była osiemset, osiemset pięćdziesiąt, dziewięćset, był też tysiąc. Oczywiście tysiąc miał wskaźniki wychyłowe normalne. siedemset pięćdziesiąt miała wskaźniki wychyłowe, jeżeli się nie mylę, tak, siedemset pięćdziesiąt. Magnetofonów tego typu Pioneer robił dużo. No ale z niebieskiej serii wydaje mi się, że są najładniejsze, chociaż tysiączka jest naprawdę pięknym i takim solidnym magnetofonem. Tu pozdrowię Wiesia, który ma właśnie tysiączkę i mówi, że jest z tych jego, a również posiada z niebieskiej serii, to ta tysiączka jest według niego najlepsza. Bardzo możliwe, my tysiączki niestety nie mamy, nie testowaliśmy jej jeszcze, ale być może kiedyś się jeszcze trafi okazja i będzie można ją kupić, to Wam ją również pokażemy. Na razie pokazujemy to ze względu na to, aby osoby, które chcą ratować ten sprzęt, być może do tej pory, mimo że oglądały nasze wcześniejsze odcinki, do których zachęcamy, bo ich jest już ponad dwieście, jeszcze się nie zdecydowały na nic konkretnego, to być może właśnie ta wieża, ten kolor i te wskaźniki w kolorze niebieskim do kogoś przemówią i rozpocznie swoją przygodę ze starym audio. Ja myślę, że y, zrobimy tutaj jeszcze dzisiaj taki bonus nocny dla niezdecydowanych, y, że jeżeli ktoś jeszcze nie jest przekonany, czy niebieska seria byłaby dla niego, to jak zobaczy to w nocy, to na pewno y, się na to zdecyduje.
Oczywiście super pomysł.
I tutaj też pozdrawiamy Roberta, który oglądając chyba od jakiegoś roku czasu lub dłużej nasz kanał, no właśnie niebieską serię zbiera i już ma całkiem niezłą kolekcję. Byliśmy, także dziękujemy, dostaliśmy parę eksponatów do naszego muzeum, więc można się tym zarazić. Mamy już w każdym razie na pewno jednego zara- tak, tak, jednego zarażonego, więc postaramy się zarazić może jeszcze kilka osób, bo jest to sprzęt naprawdę warty ratowania i szkoda, żeby tak piękne magnetofony lub wzmacniacze lądowały na recyklingu.
Dowody na to, tak, nie tylko jeden.
No a Sony do tego pasuje, bo ma, tak, tak, ma też niebieskie oczy.
Tutaj też mamy Blue Line. <laughs> Sonuś!
Kocur, pobudka, pokaż oczy wszystkim, niebieskie. No, ten to zaspany. Ajajaj. Ten to ma życie, powiem wam, że to kot, trzeba się chyba urodzić kotem, bo w następnym życiu, bo takie życie to...
Sony!
No, ale wtedy nie mógłby słuchać głośno muzyki, bo yy, Sony nie bardzo lubi, jak leci głośno muzyka, bo zwierzęta tego z natury nie bardzo lubią, jak takie rzeczy się dzieją, więc no.
W sumie chyba lepiej jest jak jest. <laughs>
Aczkolwiek do Blue Line pasuje.
Tak, tak, oczywiście, oczywiście.
Bardzo, bardzo. Piękne niebieskie oczy.
No tutaj John Lennon, nie wiem jaki miał kolor oczu, ale miał zawsze fajne okulary.
Nie bój się.
Te okulary się wszystkim z nim kojarzą. No dobrze, także zrobimy bonus teraz nocny, czyli dla wytrwałych, którzy y, oglądają nasz y, odcinek do końca, obejrzą jeszcze y, ten sprzęt, jak pięknie wygląda nocą.
Tomeczek, usiądź. O, tutaj.
Dziękujemy bardzo serdecznie za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję, o które również prosimy, za zrzutkę na muzeum stacjonarne dla wszystkich osób, które nas wspierają oraz życzymy sobie i Wam następnych udanych odcinków.
Do widzenia.
Do zobaczenia.